Ten piękny widok za moimi plecami to rzeka Bug, a tuż za lasem znajduje się Mielnik. Jestem przekonana, że ta niewielka miejscowość w 1934 roku pozbawiona praw miejskich zaskoczy każdego turystę, bo znajduje się tu naprawdę wiele atrakcji, zarówno przyrodniczych, jak i historycznych. A jeśli przyjeżdżacie nad Bug, odwiedźcie koniecznie również piękny Drohiczyn, historyczną stolicę województwa podlaskiego. My byliśmy w Drohiczynie w drugim sezonie programu Tyle do odkrycia. Link do odcinka znajdziecie na górze ekranu lub w opisie filmu. Jadąc z Siemiatycz do Mielnika zatrzymaliśmy się w ciekawym miejscu. To zamek Kasztelik, zwany również Koroną Podlasia. Choć w przeciwieństwie do większości znanych nam zamków jego dzieje nie sięgają czasów średniowiecznych, to warto tu przyjechać, by docenić pasję i niezwykły kunszt kamieniarski jego budowniczego i pomysłodawcy, pana Jerzego Korowickiego. Pan Jerzy zbudował zamek sam, własnymi rękoma, z ręcznie ciosanych i obrabianych kamieni. Uroku dodają mu też liczne elementy żelazne i metalowe. Na miejscu znajdziecie też wiatę na grilla czy ognisko, więc można tu po prostu spędzić przyjemnie czas czy zrobić przerwę w podróży. Pan Jerzy rozpoczął budowę kilkanaście lat temu i cały czas sukcesywnie pojawiają się tu nowe elementy, dlatego kiedy przyjedziecie na miejsce, wesprzyjcie go symboliczną złotówką, by mógł wciąż rozwijać swoją pasję, a turyści mieli ciekawe miejsce do odwiedzenia.
Mielnik to miejscowość w południowo-wschodniej części województwa podlaskiego, która malowniczo wkomponowała się w Dolinę Bugu. To miejsce idealne dla fanów przyrody i historii, które w Mielniku uzupełniają się, zapewniając turystom wiele atrakcji i pięknych widoków. Jak choćby z rezerwatu przyrody Góra Uszeście, który jest cennym obiektem przyrodniczym chroniącym rzadką roślinność kserotermiczną. Podobnie jak w całym Mielniku, temperatury tu są wyższe niż w innych częściach Podlasia, a co za tym idzie, występuje roślinność charakterystyczna dla stepów okolic Morza Czarnego. Mielnik i ziemia mielnicka, szczególnie dla osób, które są tu pierwszy raz, jest zaskakujący, bo naprawdę kryje w sobie wiele. Proszę powiedzieć nieco o jego historii.
Historia jego powstania sięga wieku XI, chociaż zapisów na ten temat gdzieś tam w kronice jakiejś polskiej jest mało albo nie ma w ogóle. Natomiast są wpisy w latopisach ruskich pochodzących z wieku XII, powiedzmy, gdzie opisują, jak w Mielnickim Grodzie modlili się książęta ruscy przed najazdami ord tatarskich na te księstwa ruskie i obiecywali, że jeżeli przetrwają te takie najazdy tatarskie, przeżyją, ich księstwa przetrwają, to na przykład świątynie mielnickie dostaną bardzo dużo różnych przywilejów. Proszę sobie wyobrazić, że to księstwo przetrwało nawałę tatarską, książęta przeżyli, no i świątynia mielnicka dostała tych przywilejów bardzo dużo, czyli ówcześni władcy, jak składali słowo, dawali słowo, to dotrzymywali tego słowa.
Czy najstarszą pozostałością po początkach tutaj Mielnika jest Góra Zamkowa? Czy są jeszcze miejsca, gdzie ta historia jest widoczna jeszcze z wcześniejszych lat?
Historii widocznej, starszej, widocznej, podkreślam, starszej niż Góra Zamkowa nie ma, ponieważ na Górze Zamkowej, która oryginalnie wyglądała nieco inaczej niż teraz wygląda, ponieważ ten kopiec, który tam stoi na tej Górze Zamkowej, to jest historia znacznie późniejsza, ona jest związana z czasami zaboru rosyjskiego, powstania styczniowego, upadku tego powstania. Ten kopiec został usypany na życzenie cara, który przyjeżdżał często do Białowieży na polowania, ale też bywało, że polował i przybywał do Mielnika, do Puszczy Mielnickiej na polowanie. Jak upadło powstanie styczniowe, chłopi zostali uwłaszczeni, to żeby uczcić to, że on to przetrwał, to powstanie, że cesarstwo się nie rozpadło, kazał w Mielniku na Górze Zamkowej naprzeciwko kościoła pobudować kaplicę pod wezwaniem Aleksandra Newskiego, a że nie chciał dużo pieniędzy wyłożyć i nie chciał też, żeby ta kaplica czy jej krzyże były poniżej krzyży kościelnych, to kazał ludziom po prostu dosypać kopiec.
na Górze Zamkowej. I tą kaplicę pobudowano na kopcu. W związku z tym, no, Góra Zamkowa to są czasy powstania Grodu Mielnickiego, no właśnie czasów, kiedy tutaj osadnicy płynący Bugiem zasiedlali tę ziemię po jednej i po drugiej stronie rzeki. Jednym z takich miejsc jest właśnie miejsce, gdzie była Góra Zamkowa. W Mielnickim Zamku byli władcy, którzy czekali na koronację na króla Polski. Na przykład Aleksander Jagiellończyk właściwie w Mielniku dostał koronę Polski. Także tutaj w związku z tym Mielnik dostał wtedy od króla, no już króla, przywilej prawa magdeburskie. Także no tutaj działa się historia Polski.
Jeśli będąc w Mielniku będziecie chcieli zobaczyć przepiękną panoramę Bugu, powinniście się udać na Górę Zamkową. To wzniesienie liczące blisko 200 metrów nad poziomem morza z grodziskiem z przełomu XI i XII wieku. Znajdują się tu również ruiny późniejszego Zamku Mielnickiego. Z kolei u podnóży Góry Zamkowej znajdziecie ruiny kościoła zamkowego. Powstał w 1420 roku, ale przez późniejsze lata, również w czasie wojny, był wielokrotnie palony, burzony i odbudowywany, by finalnie zostać rozebranym. Ważną atrakcją turystyczną jest też kopalnia kredy, która dzisiaj, choć jest atrakcją turystyczną, przez wiele lat stanowiła główne źródło utrzymania wielu mieszkańców Mielnika, gdzie tak naprawdę znaczna część właśnie tam pracowała i stamtąd czerpała dochody.
To prawda. Pracowała.
Powiedział mi Pan poza kamerami, że to było również Pana miejsce pracy. Czy opowie nam Pan nieco o tym miejscu? Bo to
Historia wydobycia kredy, to miejsce, które teraz jest i te, które można oglądać z tego tarasu widokowego, to jest ostatnia kopalnia kredy czynna do tej pory. Natomiast mieszczanie mielniccy, jak zaczęli tracić dochody z obsługi karawan kupieckich, które przemieszczały się przez Mielnik, orszaków królewskich czy orszaków możnowładców, którzy przemieszczali się przez Mielnik, ponieważ w Mielniku była przeprawa mostowa. Ta przeprawa mostowa, jak ją rzeka zniszczyła, mieszczanie zaczęli tracić dochody. No i żeby z czegoś żyć, to zaczęli też wydobywać kredę i ją przetwarzać, czyli zaczęli... Mielnik w ogóle jest położony na kredzie, wszystkie wzgórza tutaj też głębiej kopiąc jest kreda. Każdy, czy prawie każdy na podwórzu sobie zrobił kopalnię, czyli to była studnia z kołowrotem, wydobywano kredę, kredę mieszano z wodą w takich dużych kastrach, rozdrabniano, potem formowano tak zwane pugnusy, to się nazywało, suszono na powietrzu. Zdarzały się też takie no, suszarnie z prawdziwego zdarzenia i one były już ogrzewane i zimą też to robiono. I robiono tak zwaną glinkę.
I całe transporty tej glinki ruszały potem po targach, po bazarach. Potem ktoś mądry nauczył mieszczan mielnickich z kredy wypalać wapno. I to dopiero się zaczął przemysł już wtedy, czyli budowano tak zwane wapienniki, ładowano tam na przemian bryły kredy z drewnem, kreda drewno, okrywano, osiągano temperaturę w granicach tam powiedzmy ponad 700 stopni i w takiej temperaturze z kredy wypalało się wapno. I to zaczął być już taki poważny biznes, <clears throat> ponieważ wapno było bardzo poszukiwanym materiałem budowlanym, bo to wcześniej zastępowało ówczesny cement.
Mielnik znajduje się na trasie 23-kilometrowego szlaku pieszego zwanego Szlakiem Bunkrów. Można tu spotkać liczne schrony dawnej linii Mołotowa. Są wśród nich obiekty zniszczone, ale zdarzają się też całkiem nieźle zachowane.
Rejon umocnień linii Mołotowa, czyli linii, która stała, czy miała stać na granicy między, no stała między Rosją Sowiecką a Rzeszą Niemiecką. Czyli po podpisaniu układu Ribbentrop-Mołotow najpierw było między tymi no, naszymi najeźdźcami dobrze, ale potem coś tam zaczęło się psuć i Sowieci doszli do wniosku, że muszą na tej granicy pobudować linię umocnienia. No i wybudowano właściwie, i to w większości przy użyciu, użyto albo starych umocnień, które gdzieś tam były, na przykład twierdza osowiecka albo inne. Tam, gdzie nie było starych umocnień, użyto do budowy materiałów, które tutaj się znajdowały, ale robili to mieszkańcy terenów, na których budowano te umocnienia, czyli były nakazy pracy i z każdego domu ilość tam osób, koni, furmanek, kamieni trzeba było dostarczyć na budowę tych bunkrów, no i je wybudowano. Właściwie wybudowano, ale wywiad niemiecki był na tyle dobrze poinformowany, że zanim Rosjanie uzbroili te bunkry, to Niemcy uderzyli po prostu i te bunkry no, były właściwie niewykorzystane z jakimiś tam niewielkimi wyjątkami, gdzie trochę żołnierzy broniło się w tych bunkrach przy użyciu jakiegoś tam prostego uzbrojenia, ponieważ ciężkiego uzbrojenia armat po prostu no, nie było w tych bunkrach, no, najnormalniej.
Mhm. Ile jest takich bunkrów tutaj w tych terenach nadburzańskich po stronie województwa podlaskiego?
Tych bunkrów w tych terenach, tutaj na naszym terenie jest na pewno ponad 30. Oprócz historii to też No, przyroda jest bardzo ciekawa, samo ukształtowanie terenu jest zaskakujące w Mielniku, ponieważ jest bardzo duża różnica terenu, jest najwyższe wzniesienie Wysoczyzny Drohickiej, to jest Góra Uszerście, która jest jednocześnie rezerwatem przyrody. Jest zespół przyrodniczo-krajobrazowy w Głogach, których tam jest taki oddany szlak, gdzie można wąwozy oglądać. Jest Góra Rowska z przepięknymi widokami, pięknym tarasem widokowym. No także przyroda,
A do tego pięknie meandrująca rzeka Bug, która też niesie za sobą wiele możliwości.
nie tak, ponieważ no, rzeka Bug tutaj jest chyba najpiękniejsza, ponieważ w Niemirowie, od Niemirowa do Drohiczyna to tak zwany podlaski przełom Bugu. Tutaj są najpiękniejsze miejsca nad rzeką. Bug płynie tutaj między wzgórzami takimi polodowcowymi, porośniętymi lasem, ale też jest bardzo dużo łąk, pastwisk, ukwieconych, dzikich pól. Także no, dzikiej zwierzyny również, jak się w nocy czy nad ranem gdzieś tam rzeką płynie kajakiem, no to bobry, ptaki różnego rodzaju, często też dzika zwierzyna pijąca wodę z rzeki, także naprawdę zapraszamy serdecznie do Mielnika. Będziecie Państwo zdziwieni i zaskoczeni przyrodą, ludźmi, otoczeniem, no i tym, co mamy tutaj do pokazania. No.
Rzeka Bug stanowi naturalną granicę pomiędzy województwami podlaskim i mazowieckim. To z kolei stwarza świetną okazję, by przemierzyć rzekę w niestandardowy sposób, tratwami kursującymi na trasie Mielnik-Zabuże.
Partnerem programu jest Nordauto, autoryzowany dealer i serwis Jaguara i Land Rovera w Białymstoku.